Broni palnej można użyć, gdy zaistnieje przynajmniej jeden z następujących przypadków. jeden. Konieczność odparcia bezpośredniego, bezprawnego zamachu na a. Życie, zdrowie lub wolność uprawnionego lub innej osoby albo konieczność przeciwdziałania czynnościom zmierzającym bezpośrednio do takiego zamachu. B. Ważne obiekty, urządzenia lub obszary albo konieczność przeciwdziałania czynnościom zmierzającym bezpośrednio do takiego zamachu. C. Mienie, które stwarza jednocześnie bezpośrednie zagrożenie życia, zdrowia lub wolności uprawnionego lub innej osoby albo konieczność przeciwdziałania czynnościom zmierzającym bezpośrednio do takiego zamachu. D. Nienaruszalność granicy państwowej przez osobę, która wymusza przekroczenie granicy państwowej przy użyciu pojazdu, broni palnej lub innego niebezpiecznego przedmiotu. E. Bezpieczeństwo konwoju lub doprowadzenia. dwa. Konieczność przeciwstawienia się osobie. A. Niepodporządkowującej się wezwaniu do natychmiastowego porzucenia broni, materiału wybuchowego lub innego niebezpiecznego przedmiotu, którego użycie może zagrozić życiu, zdrowiu lub wolności uprawnionego lub innej osoby. B. Która usiłuje bezprawnie odebrać broń palną uprawnionemu lub innej osobie uprawnionej do jej posiadania. trzy. Bezpośredni pościg za osobą, wobec której a. Użycie broni palnej było dopuszczalne w przypadkach określonych w punkcie pierwszym od A do D i w punkcie drugim. B. Istnieje uzasadnione podejrzenie, że popełniła przestępstwo o charakterze terrorystycznym, zabójstwa, ciężkiego uszkodzenia ciała, doprowadzenia innej osoby do obcowania płciowego, katastrofy zagrażającej życiu wielu osób lub mieniu w znacznych rozmiarach, brania lub przetrzymywania zakładnika, kradzieży z użyciem przemocy wobec osoby, rozboju. cztery. Konieczność. A. Ujęcia osoby, wobec której użycie broni palnej było dopuszczalne w przypadkach określonych w punkcie pierwszym od A do D i w punkcie drugim. Wobec której istnieje uzasadnione podejrzenie, że popełniła przestępstwo, o którym mowa w punkcie trzy b, dokonującej zamachu na bezpieczeństwo konwoju lub doprowadzenia. Jeżeli schroniła się w miejscu trudno dostępnym, a z okoliczności zdarzenia wynika, że może użyć broni palnej lub innego niebezpiecznego przedmiotu. B. Ujęcia lub udaremnienia ucieczki osoby zatrzymanej, tymczasowo aresztowanej lub odbywającej karę pozbawienia wolności, jeżeli ucieczka tej osoby stwarza zagrożenie życia lub zdrowia uprawnionego lub innej osoby. Istnieje uzasadnione podejrzenie, że osoba ta może użyć materiałów wybuchowych, broni palnej lub innego niebezpiecznego przedmiotu. Pozbawienie wolności nastąpiło w związku z uzasadnionym podejrzeniem lub stwierdzeniem popełnienia przestępstwa, o którym mowa w punkcie trzecim, b. Ponadto broń palna może być wykorzystana, a przez wykorzystanie broni należy rozumieć oddanie strzału z zastosowaniem amunicji penetracyjnej w kierunku zwierzęcia, przedmiotu lub w innym kierunku nie stwarzającym zagrożenia dla osoby w przypadku konieczności podjęcia co najmniej jednego z następujących działań. jeden. Zatrzymanie pojazdu, jeżeli jego działanie zagraża życiu lub zdrowiu uprawnionego lub innej osoby lub stwarza zagrożenie dla ważnych obiektów, urządzeń lub obszarów. dwa. Pokonanie przeszkody.
A. Uniemożliwiającej lub utrudniającej ujęcie osoby albo ratowanie życia lub zdrowia uprawnionego, innej osoby lub ratowanie mienia. B. W przypadku naruszenia porządku lub bezpieczeństwa publicznego przez osobę pozbawioną wolności, zatrzymaną lub umieszczoną w strzeżonym ośrodku albo areszcie w celu wydalenia. trzy. Zaalarmowanie lub wezwanie pomocy. cztery. Unieszkodliwienie zwierzęcia, którego zachowanie zagraża bezpośrednio życiu lub zdrowiu uprawnionego lub innej osoby. pięć. Oddanie strzału ostrzegawczego. sześć. Konieczność udaremnienia ucieczki osoby pozbawionej wolności z aresztu śledczego lub zakładu karnego oraz osoby konwojowanej lub doprowadzanej, a także pościg za tą osobą.